Niemcom bardzo zależy na ekologii. Jest to kwestia, którą bardzo często podnoszą w przypadku inwestycji rozwojowych Polski. Port kontenerowy w Świnoujściu – ekologia. Żegluga śródlądowa na Odrze – ekologia, nein. Złoża ropy i gazu na Bałtyku. Nein, ekologia. Niemcy, coś wam przypomnę. Na dnie Bałtyku spoczywa bardzo wiele wraków z czasów WW2. Te wraki są wypełnione amunicją, bronią chemiczną, ropą i Bóg wie czym jeszcze. Te wraki korodują i niebawem doprowadzą do prawdziwej katastrofy ekologicznej na Bałtyku. Dlaczego nic z tym nie robicie, skoro tak bardzo wam zależy na ekologii? Na co czekacie? Aż dojdzie do prawdziwej katastrofy ekologicznej i co wtedy powiecie? Że my mu wszyscy musimy się tym zająć, bo doszło do katastrofy? Tak jak w przypadku Welcome Refugees? No więc te wszystkie Greenpeace'y, ostatnie pokolenia, gdzie jesteście? Dlaczego nie podnosicie kwestii wraków WW2 zalegających na dnie Bałtyku? Nie wiecie nic o tym? To poczytajcie. Zajmijcie się w końcu na poważnie tym, co robicie, a nie przyklejacie się do asfaltu. Dla jasności, to są niemieckie wraki. Niemiecka własność, niemiecka odpowiedzialność.